Była już recenzja tego Rometa u mnie na kanale, ale jako że trochę nim pojeździłem, to wjeżdża druga, bardziej taka z doświadczenia. Poza tym był komentarz, że jeżdżę crossem, to jednak jest Romet, także warto pisać komentarze na Insta na trzeźwo. Również pytanie po chu w gravelu amortyzator, no to myślę, że dzień drugi dość dobitnie odpowiada na to pytanie. Tamte zjazdy, gdzie miejscami trzeba było sprowadzić rower, nawet jeżeli była to zjazdówka. O, a tu Rockform, to taki widzicie, w miarę się sprawdza też. Tam tego mocowania kiedyś recka też była. Ale wracając do maszynki, po pierwsze jest to model troszeczkę nieseryjny. Wyleciała sztyca z droperem elektryczna Sramowska. Trochę szkoda, bo na zjazdach by się pewnie przydała, ale miała trochę bocznego luzu i mnie to wkurzało, a ponieważ miałem pięć godzin do wyjazdu, jak wziąłem ten rower w ręce, nie było czasu przy tym grzebać, więc wyleciała. Przy okazji okazało się na ważeniu, to macie też tam na filmie o przeróbkach tego roweru, że schudło, schudło to pół kilo na siodełku i sztycy, więc myślę, że, że w sumie dobry ruch, bo trochę tu podjazdów jest. No i wyleciały też koła, raz, żeby tam nie zużywać czyichś, bo to nie moja maszynka, jak się łatwo domyślić, a dwa, że chciałem potestować w ogóle hooklessy z Dandy Horse'a, no ale nie... Aha, bęben mi nie pasował pod Srama, a z kolei Shimano weszłaby tylko kaseta do trzydziestu sześciu, a tu jest czterdzieści cztery, więc czterdzieści czterdzieści cztery to jest lepsze przełożenie niż czterdzieści trzydzieści sześć tutaj na te podjazdy, chociaż na trzydziesty szósty też by się to dało przekręcić, ale tak jak mówiłem, ten dzień drugi trochę hardkorowy. Super się sprawdziła ta sakwa i mega się sprawdziło to mocowanie, tak by the way. Tu od dołu jest zaczepiona kamera i mogę sobie regulować kąt w czasie jazdy i kręcić albo niebo, albo ziemię, co tam sobie potrzebuję. Amortyzator, jak widzicie, nawet dzisiaj dobija do końca, więc rzeczywiście wykorzystuję te trzydzieści milimetrów skoku i mega się przydaje. Jedzie się super wygodnie i super płynnie, mimo że opony wrzuciłem tu Goodyeary czterdziestki. No i koła są Dandy Horse Pozytron czterdzieści pięć Hooked. One są chyba do czterdziestu dwóch rekomendowane, także nawet się zmieściłem w rekomendacjach. No i co, co jeszcze? No, nie wiem, czy to M R P jest tu potrzebne, ale jest. Łańcuch nie spadł ani razu, ani też chyba nie próbował, więc no nie wiem, wydaje mi się, że spoko, że ta klatka tutaj jest. Pytaliście o geometrię. Mm, trudno mi się wypowiadać o geometrii rowerów gravelowych, bo jeździłem tylko kilkoma, głównie aluminiowym przy dużym na mnie Canyonem. A jak jesteśmy przy rozmiarze, to to jest mega ciekawe, bo to jest rozmiar czterdzieści dziewięć.
I pasuje na moje sto siedemdziesiąt trzy w zasadzie idealnie. Sztyca z niedużym offsetem, fabryczna kierownica z mostkiem. Wydawało mi się, że będzie trochę wąska, ale jeździ się mega wygodnie, bo to jest trzydzieści osiem do szosy, to bym sobie nawet trzydzieści sześć może założył, ale do gravela lepiej mieć szerzej, żeby w tym terenie jakoś sobie nad tym rowerem panować, więc jeździ się mega wygodnie. Tam wygłupy różne były, skakanie przez jakieś hopeczki, dobicia kół i tak dalej. Także kierownica z mostkiem przyjęła tu parę razy takie ładne boom na kierę. No i nic nie trzeszczy, nic nie stęka, także ten carbon jest przetestowany, działa. Ma też mocowanie w razie czego takie bardziej szosowe od dołu, ale powiem wam, że właśnie pod kamerkę to całkiem spoko, mimo że niewyględne, to to mocowanie super zrobiło robotę. Geometria, no nie bolą mnie plecy, nie drętwieją mi łapy, także to już duży sukces jak na takiego emeryta. Poza tym co, no elektryczny SRAM A X S działa bezbłędnie jak zawsze. Wygodne jest to, że można go sobie regulować tutaj z manetki, bo oczywiście ustawiłem go tak se i potem w czasie jazdy coś mi zgrzytało, więc po prostu w czasie jazdy cyk cyk, dwa kliknięcia i podregulowany. Hmm, hamulce działają bardzo dobrze. Tam widziałem, że ludzie trochę plują w necie na hamulce SRAMa, zupełnie nie wiem dlaczego, bo ja i serwisowo nie mam z tym problemu i nie mam też problemu w jeździe, nie wymagają super dużej siły naciskania i tak dalej. Łysa opona Goodyeara daje radę, to też w filmie o wyposażeniu możecie zobaczyć, że co ciekawe, tylna łysa jest trzydzieści gramów cięższa niż w tym rozmiarze przednia z ząbkami. Wychodzi na to, że w ząbkach brakuje materiału tu gdzie brakuje, a łysa jest po prostu cała grubo nadlana. Śmieszna ta lampka Osram z hamulcem, znaczy w sensie ze światłem hamowania. Do niego do kompletu jest jeszcze przód, to wróciło ze mną z Eurobike'u, także mała recka tych lampek też tam kiedyś się pojawi. Może nawet podejmę takie zobowiązanie, że szybciej niż przyjdzie kolejny Eurobike, chociaż to już niedaleko. No i tak o, bryczka się sprawuje. Wyszedł poniżej dziesięciu kilo, tam dziewięć z jakimś małym haczykiem. No tak, bo na kołach też schudł. Tam te fabryczne koła z fabrycznymi gumami, tam były ciut szersze opony. To było trochę cięższe. Generalnie mm, dla mnie rower to rower, byle miał pedały, to się jeździ. Ci, którzy ze mną jeżdżą, to wiedzą, że przyjeżdżam na zgrupki, czym popadnie, co akurat było pod ręką, miało wszystkie koła i wszystkie tam inne części, dwa pedały przykręcone i pojechało. Ale tutaj no jestem naprawdę zadowolony, także bez najmniejszego problemu mógłbym takim rowerem jeździć na co dzień, gdyby nie to, że No, tacy starzy ludzie jak ja to już powinni chyba jeździć na jakichś tytanowych albo jakichś innych unikalnych brykach, a taki seryjny to po prostu jest trochę nudny. Ale jeżeli ktoś nie jest tak stary albo nie szuka bryki za cztery dychy, to myślę, że taki romecik z maluteńkimi jakimiś przeróbkami dostosowującymi do siebie, albo nawet w serii, to bryka za te pieniądze całkiem przyzwoita, szczególnie że po sezonie, jak wszędzie, na pewno można wyszarpać w dobrej promce. Dzięki za obejrzenie tego wideo, do zobaczenia w kolejnych. Heja!